Rozdział drugi. Latarnia morska. Tego bardzo ważnego wieczoru, kiedy chcieli wyruszyć, wiatr zmienił kierunek na bardziej wschodni. Zaczął wiać po 12, ale odjazd miał nastąpić o zachodzie słońca. Morze było ciepłe i miało głęboki niebieski kolor, taki jak wnętrze szklanej kuli. Pomost pełen był tobołków aż po kabinę kąpielową, gdzie przycumowano łódź. Kołysała się, żagiel był wciągnięty na szczycie masztu, świeciła sztormówka. Przy brzegu zaczynało się ściemniać. Ryzykujemy, że w nocy nie będzie wiatru, rzekł tatuś. Można było wyruszyć zaraz po śniadaniu, ale w tym przypadku lepiej poczekać do zachodu słońca, bo taki wyjazd musi nastąpić o właściwej porze. To bardzo ważne, równie ważne jak pierwsze linijki książki. One decydują o wszystkim. Usiadł na piasku obok mamy. Spójrzcie na łódkę, rzekł. Spójrzcie na przygodę. Łódź w nocy to coś cudownego. Tak właśnie należy zaczynać nowe życie, z palącą się lampą na maszcie. Brzeg ginie w mroku, cały świat śpi. Nie ma nic piękniejszego na świecie niż podróż nocą. Masz rację, odezwała się mama Muminka. W dzień robi się tylko wycieczki, a podróżuje się w nocy. Mama była mocno zmęczona po tym całym pakowaniu i niepokoiła się, czy coś ważnego nie zostało zapomniane. Sterty bagażu piętrzyły się imponująco na pomoście, ale ona z doświadczenia wiedziała, jak mało tego wszystkiego będzie, kiedy przyjdzie do rozpakowywania. Iluż to rzeczy potrzebuje,